Skompromitowanych liderów. Wśród tych skompromitowanych nawet nie liderów jest pan Błaszczak. Więc rzeczywiście jest, myślę, duży problem z tym, żeby wybrać następcę Kaczyńskiego.
I Bartosz Arłukowicz, długo czekający na swój głos, ale ma pan swoje pięć sekund.
Bo nie mogę tego słuchać.
Rywa się.
Nie wiem, czy pan zwracam się teraz do telewizji, czy państwo dobrze to widzieliście, ale ja tu siedzę przez stół z panem posłem Ociepą i z panem ministrem i widziałem, i widziałem, i widziałem, jak chłopaki się wiją, żeby wytłumaczyć, że Błaszczak to jest dobry pomysł tak.
Tak, widać to wszystko doskonale na ekranie.
na szefa PiSu. To jest tak kabaretowe i tak irracjonalne, że nawet pan poseł Ociepa miał tutaj bardzo ostre problemy, żeby odpowiedzieć na to pytanie.
A pan by kogo wybrał prezesa PiS?
Proszę pana, pytanie leje pan na, na moje serce, bo we mnie jest taka doza smutku pewna, bo, bo ja mam swoich takich kandydatów na liderów PiSu. Według mnie Marek Suski, po pierwsze, jestem jego największym fanem w PiSie i będę go promował. To wybitny intelekt polityczny i bardzo sprawny polityk wiecowy. No i za, jak zawsze, jak zawsze plutonowy Krasulski, tam siedzący za prezesem.
Też bardzo lojalny wobec prezesa.
To dla mnie dwa typy na szefa PiSu.
Ja myślę, że, że prezes